Witajcie kochani w czytaniach na sierpień. Właśnie przygotowuję, zaczynam. Zaczniemy od lwa oczywiście, ponieważ lew teraz ma urodziny. Mam przygotowane talie, już je częściowo potasowałam. Dziękuję Wam za wszystkie życzenia, które złożyliście mi ze względu na to, że jechałam na urlop. Było bardzo fantastycznie, spędziłam bardzo miły, cudowny czas z moją rodziną, której dawno nie widziałam. Spędziliśmy miło czas w górach, udało nam się tam pojechać. Tutaj widzicie na stole oprócz kart takie impresje, ponieważ kupiłam sobie kredki i też troszeczkę porysowałam. Zawsze zapraszam Was w czytaniach do tego, żeby spróbować, żeby trochę coś porysować, żeby użyć kolorów i zobaczyć, co z tego wyjdzie. I może wyjdzie coś fajnego, może wyjdzie coś, co będziecie lubić, z czym będziecie się, z czego będziecie się cieszyć. Obojętnie. Kolory mogą być to same kolory. Ostatnio właśnie pokazywałam Wam dzisiaj, pokazałam na kanale talię Silly Conway, która maluje, chociaż powiedziano jej kiedyś, że nie potrafi malować i nigdy nie będzie artystką, a maluje cudowne karty, piękne energie. Także zapraszam wszystkich, którzy jeszcze nie spróbowali, żeby spróbowali rysować, malować, używać kolorów. Zapomnieć się, popróbować, poeksperymentować, jeśli nie lubicie rysowania, malowania, bo niektórzy frustrują się na przykład takim zajęciem, to warto pójść i zrobić coś dla siebie, coś co lubicie. Czy to na urlopie, czy po urlopie, czy przed urlopem. Wszystkim Wam życzę, tym, którzy jeszcze nie byli, wspaniałego urlopu, a tym, którzy byli, to już teraz życzę Wam miłej pracy i wszystkiego dobrego i zapraszam Was do czytań. Każdy znak będzie miał osobno czytanie. Dziękuję Wam bardzo jeszcze za lajki, share'y i wszystkie um, podziękowania, komentarze. I wszystkiego Wam życzę dobrego też, jak zawsze. Witam wszystkie wagi w czytaniach na sierpień. Jest tutaj podstawowa talia, której zawsze używam w czytaniach i będzie tutaj z kabalistycznego tarota jedna karta dla wag na sierpień. Zobaczymy, co tutaj jest ważne. Czemu się przyjrzeć, jak to można zinterpretować. Dla każdego może to być jakaś inna informacja, bo czytanie jest ogólne, więc pamiętajmy, że możemy to odczytać różnie. Każda osoba jest unikalna, każda osoba inaczej doświadcza tutaj życia.
I dla każdej osoby może to być coś innego. Mamy tutaj króla buław. Król buław w tych czytaniach jakoś wydaje się być bardzo popularny. Jest to energia bardzo ognista, doświadczona. Jest to mądrość. Na drzewie życia mamy w Chokma, więc mamy tutaj dużo mądrości, dużo zebranych doświadczeń. Jest to lider. Jest to ktoś, kto tworzy swoje życie, kto panuje nad swoim życiem, kto przewodzi innym, kto pokazuje drogę do przodu. Jest tutaj ogień ognia, czyli mamy bardzo dużo takiego podniecenia, fascynacji. To może być ktoś w naszym życiu, to może być osoba, która będzie miała na nas ogromny wpływ. To może być jakiś szef, doradca, partner życiowy, brat, siostra. Zwróćcie uwagę, kto w waszym życiu ma takie cechy lidera, przywódcy, do kogo zwracacie się czasami o poradę. Mamy tutaj też literę hebrajską J, dwa razy mamy powtórzoną, czyli w tłumaczeniu tutaj to oznacza pięść, ramię i to jest praca. W planie, w planie duszy to jest bardzo mocno połączona energia z pracą, ze służbą, z pomaganiem innym, z takim by-, z byciem taką osobą, która podnosi wibracje innych, która potrafi pokazać, że twoje hobby może stać się twoim narzędziem pracy, stałej pracy, może być czymś, co będzie przynosić ci satysfakcję, czymś, co przynosi ci radość, nie tylko takie obciążenie. Więc tutaj można się zainspirować, można y, zobaczyć, w czym jestem dobra czy dobry, co lubię robić. Y, może y, coś nowego, jakaś fascynacja przerodzić się w, w coś, co będzie później waszym zawodem. To też może być awans na przykład w pracy, zdobycie wyższego stanowiska, tak powiem. Zobaczymy jeszcze, co oprócz tego pokaże, pokazuje się jeszcze wokół. Zmienię tylko perspektywę i zobaczymy, co tutaj mamy jeszcze oprócz tego. Zobaczymy taki rozkład, który znacie i co tutaj mamy. Ja już wcześniej tasowałam te karty, teraz tylko tak, żeby wzbudzić energię. Dla wag na sierpień. No to zaczynamy.
To, co ma wpływ, ale odchodzi gdzieś tam do tyłu, w przeszłość. Tutaj energia przychodząca, jakiś potencjał tutaj na rozwój kreatywny. Tutaj mamy komunikację, czyli żywioł powietrza, może praca. Tutaj energia w związkach, taki przegląd. Tutaj finanse, materialne sprawy, nadzieje, obawy. No i tutaj zobaczymy jakiś wynik. A w tle piękny paź kielichów. Takie otwarcie się na miłość, prawdę, szczęście, wakacje. Jakaś komunikacja też, być może informacje na temat miłości, nowego związku. Tutaj mamy tego partnera, który może być bardzo takim um, mocno seksualnym y, człowiekiem. Y, I tutaj jakieś może wyrazy miłości, które płyną. <laughs> Tak można też to przeczytać. Zobaczymy, co dalej z tego wyniknie. Okej. W przeszłości tutaj jest królowa monet. Tak jakbyśmy parę mieli tu. Jest królowa, jest król, tak? To może być nasza, nasza własna energia, bo mamy i animę, i animusa, czyli nasze takie zrównoważenie pomiędzy tym, co tworzymy w swoim życiu, czyli tą, tym płomieniem, a tym, co się dzieje tutaj na ziemi. Tą praktycznością, byciem praktyczną osobą, tym, co robimy. Wy jako znak powietrzny jesteście czasami mocno w głowie i macie y, potrzebę dążenia do równowagi. Tutaj może to oznaczyć, że y, połączenie tych dwóch energii powoduje, że możecie stanąć mocno na, na nogach, możecie być wsparciem dla innych, dla siebie też przede wszystkim. Zobaczyć, że y, właściwie jesteście pełni doświadczeń, możecie dzielić się tymi doświadczeniami z innymi osobami. Możecie zająć się bardzo dobrze swoją rodziną, tym, co jest wokół was, czy świetnie spełnić się też w pracy, bo to jest karta pokazująca taką, takie zrozumienie, jak działa Ziemia, co na tej Ziemi jest ważne, że na przykład latem myślimy o tym, jak się przygotować do zimy, w jaki sposób zabezpieczyć się przed zimnem, przed mrozem i tak dalej. Oczywiście cieszymy się z tego, że jest lato i, i tak dalej, ale nie można tutaj być kompletnie wyrzuconym w kosmos i absolutnie nie myśleć o tym, że jednak z każdym dniem zbliżamy się do tego okresu, w którym przyjdzie ta zima i trzeba będzie mieć jakieś zabezpieczenia, tak? Więc to jest ta praktyczność tej królowej. I tutaj mamy tego króla, który z kolei jest taki, taki bardzo radosny, twórczy i taki mniej praktyczny na pewno. Tak przynajmniej odnoszę takie wrażenie.
Co przychodzi? Ha. No zobaczcie, kochankowie. Zobaczcie, mamy tutaj królową. Może to być ktoś, kto pojawi się w waszym życiu i możecie tutaj stworzyć jakąś piękną parę. Nie mo- może to nie być tak, że to będziecie wy. Może to być ktoś wokół was, kto zaprosi was na ślub albo na, na jakieś świętowanie ich związku, bo teraz te śluby to jakby mniej popularne. Natomiast też to może być tak, że wy jakby znajdziecie zrozumienie w sobie, połączenie animy animusa, że to będzie taka wasza unia wewnętrzna, że macie potencjał na zrozumienie siebie i tego, co dla was jest ważne w życiu, do czego chcecie dążyć, co, co będziecie robić w przyszłości. No, patrząc teraz na te karty, mamy tutaj taką dużą harmonię, połączenie męskości, kobiecości, praktycznej sfery z kreatywną sferą, tak jakbyście mieli tą dojrzałość i wejście w, tutaj w ten okres takiego tworzenia, tworzenia. Nie wiem, co chcecie tworzyć, każdy pewnie coś innego, to już sobie dopowiecie sami. Co tutaj mamy właśnie w, w tym żywiole ognia, czyli na temat kariery to jest tutaj jakieś zaciemnienie. Nie do końca jest tutaj dla Was ta kariera widoczna, tak jakbyście nie widzieli do końca jasno i wyraźnie tego, co, co się tutaj może otwierać przed Wami. Bo mamy tutaj księżyc, a księżyc to jest taka iluzja, to jest coś, co jest takie mało widoczne. Księżyc ma to światło zupełnie inne niż słońce i tu dużo jest rzeczy jest schowanych. Przy świetle księżyca jest bardzo romantycznie, to może być jakaś randka, to może być też tworzenie właśnie takiej atmosfery wokół siebie, tajemniczości, wchodzenia w nowy związek, romantycznego spotkania właśnie przy księżycu, takiego bycia w takim półcieniu, nie pokazywania siebie jeszcze partnerowi, takie ukrycie pewnych takich rzeczy, które zawsze staramy się ukrywać, pokazanie, na przykład włożę, um, zrobienie makijażu przez kobiety, tak? To jest takie właściwie upiększenie siebie i nie pokazanie siebie taką, jaką jestem autentycznie, więc to może być taki przykład po prostu, żeby Wam uświadomić ten księżyc, który chowa nasze jasne oblicze. W świetle słońca widać wszystko, natomiast przy księżycu można dużo rzeczy ukryć i może to być taka właśnie rzecz jak właśnie randka, ale to też może być takie zagubienie się w sensie, gdzie ja idę z moją karierą, z tym, co chcę tworzyć, co ja tworzę w moim życiu i czemu to jest takie gdzieś ukryte, bo to może być schowane przed nami, tak? Możecie tak tylko intuicyjnie przeczuwać lub mieć iluzję na temat tego związku. No, zobaczymy.
O, ale tutaj jest dużo. Może to być iluzja, dlatego że tutaj jest jakaś na, inna kobieta. Tutaj może być to rywalka. Um, mamy króla i dwie królowe, więc um, czytając to tak na wprost można powiedzieć, że jest tutaj taki trójkąt i dlatego jest tu księżyc, dlatego tutaj nie do końca widać tą pasję, bo tu nie wiadomo, co z tym zrobić i każda z tych kobiet może przeczuwać, że tutaj jest um, coś na rzeczy. Czytanie jest ogólne, więc zwróćcie na to uwagę, że te energie, czy żeńska, czy męska, to one tutaj się wymieniają, więc to może działać w obie strony. To jest komunikacja, to jest też mówienie o miłości, bo tutaj mamy tą pozycję, która mówi o komunikacji, o myślach, o naszym połączeniu z umysłem, więc tutaj możemy mieć potrzebę mówienia o miłości, albo to może być też przeczytane w taki sposób, że ten król czy królowa chcą tutaj powiedzieć o tym, że kocham cię, tak? Mogą powiedzieć o tym, bo głęboko czują w sobie tą miłość, tym bardziej, że tutaj mamy tego pazia w tle. Potem jeszcze są trzy buławy, więc tak jakbyśmy wzrastali tutaj w tym związku. A tutaj są kochankowie, więc może to być tak, że jest tutaj, tak nie dla wszystkich oczywiście, ale może otwierać się tutaj taki duży związek. To może być potrzeba mówienia o miłości. Dla innych, no tak jak powiedziałam, może to być trójkąt. Zobaczmy, co tutaj się pokaże. O wow, tutaj mamy króla kielichów, który może być partnerem tej królowej, więc mamy tutaj dużo męskiej energii, ale dużo żeńskiej też. Mamy, możemy mieć dwie pary, tak, które być może będą razem wspólnie coś tworzyć, w sensie, nie wiem, czy to będzie spółka jakaś, bo to jest kariera, tutaj jest coś niewiadomego. To jednocześnie może być mówienie też o swoich uczuciach nie tylko swoich, swojemu najbliższemu partnerowi, ale to, to, to jest też dzielenie się takim otwartym sercem, przepływem uczuć i tą mądrością i zrozumieniem z innymi, którzy są wokół was. To jest bycie liderem, który jest bardzo mądrym, mądrą osobą, która jest bardzo stabilna emocjonalnie też. Mamy tego króla w środku, który chce jak gdyby rządzić tak mocno i ogniem, tak? Bo tutaj jest ogień, tu mamy wodę. Dużo tej wody otacza ten ogień, więc to może być też swego rodzaju presja pomiędzy, czy napięcie pomiędzy właśnie parą, która tutaj jest. To może być docieranie się w związku.
I chęć przewodzenia czy dążenia do władzy w związku. Czasami tak jest, że musimy się dotrzeć, że musimy zobaczyć, kto gdzie ma swoje miejsce i w którym miejscu się dobrze czuje, żeby związek mógł świetnie funkcjonować. I to też może być takie właśnie nie do końca jasne, kto tutaj zwycięża i w którym departamencie. I na co mogę pozwolić partnerowi, a na co sobie pozwalam, tak? Ale macie tutaj osób wokół was dużo. <laughs> I tutaj, jeśli chodzi o materialny aspekt, to mamy dwa miecze. Dwa miecze to jest taka karta niezdecydowania, zatrzymania. Tutaj jest, nie wiem, nie wiem co zdecydować na temat mojego dalszego życia. Tutaj może być tak, że nie wiem, kogo mam wybrać, bo um, są różne opcje, z których jedna pewnie jest ta właściwa i tutaj jest taki brak um, zdecydowania. To też może dotyczyć właśnie materialnej sfery, czyli um, nie wiem, w jaki sposób tutaj um, decydować, żeby to miało jakiś sens. Czy którą ścieżkę wybrać, czy iść w lewo, czy iść w prawo. I to jest takie zastygnięcie w biegu. To jest takie zatrzymanie się i koniec. Ja jeszcze dociągnę karty, zobaczymy, dlaczego tutaj jest taki zastój. Um, mam wrażenie, że stoimy przed jakąś wielką decyzją. Tutaj ktoś może stać przed jakąś, przed jakąś wielką decyzją. Tutaj czegoś nie widać, nie wiadomo. I w związku z tym jest ta niepewność i to zatrzymanie. Być może są tutaj różne osoby w waszym życiu. Są kobiety, mężczyźni, czujecie różne emocje w sobie. Może to dotyczyć was samych i waszego jakiegoś rozdarcia na jakiś temat i brak jedności, bo dwójka to nie jest jedynka, tak? Czyli mamy tutaj brak jedności. Jedynka, gdy mamy asa, to mamy ten cały potencjał otwarty, no jednak potem robimy ten pierwszy krok i już jesteśmy w tym właśnie miejscu, kiedy już coś jest albo białe, albo czarne i wtedy właściwie jest, zaczyna się ten proces decyzyjny. Często mamy dużo frustracji w momentach, w których chcemy podjąć jakieś decyzje, więc tutaj coś jest na rzeczy, jeśli chodzi o sferę materialną, czy decyzję, gdzie idę. Zobaczmy, co jest um, jako nadzieję, obawy. Mam wrażenie, że to jest nadzieja na zwycięstwo, czyli na właściwy wybór, na wreszcie podjęcie jakiejś decyzji i pójście w odpowiednią stronę, czy wybranie odpowiedniego partnera. Dla niektórych to będzie taka historia. Zwrócenie uwagi na to, co jest Dla mnie najlepsze. Zobaczmy jeszcze, jaki jest wynik. No jest tutaj karta mocy, czyli macie tą moc, macie jak najbardziej w sobie wszystko to, co jest potrzebne do tego, żeby, żebyście mogli podjąć decyzję, żebyście mogli wybrać właściwie, czy to pracę, czy to karierę, żebyście mogli zwyciężyć, żebyście mogli poczuć tą jedność w, w podwójności. Bo ta karta kochanków jest w przyszłości i mamy tutaj zarówno królową, jak i króla, tak? Oni są razem. Na stole w, tutaj w, mamy i króla, i królową. Dwie pary. To jest takie połączenie ognia, wody i ziemi. To tak jakbyście chcieli połączyć w sobie wszystkie żywioły. Tak jakbyście chcieli poczuć tą jedność w sobie. Jakbyście chcieli być dla siebie takim właśnie liderem, który prowadzi do zwycięstwa. Macie nadzieję na to zwycięstwo i czujecie tą moc. Czujecie to, że jest tutaj jakieś wołanie, że chcecie wybrać coś dla siebie, co będzie długofalowym, długofalową decyzją, znaczy decyzją, która przyniesie długofalowe skutki. W ten sposób chciałam powiedzieć. Więc no może dla niektórych z Was to być taki e, miesiąc e, bardzo decyzyjny, taki mm, poszukania w sobie mocy, siły tego lidera, tej mądrości, zrozumienia siebie i wyjścia na przykład do nowego uczucia, zaakceptowania kogoś, zaakceptowania siebie. Zobaczmy, co jeszcze tutaj powie nam talia na temat tych dwóch mieczy. Taka dodatkowa. Zobaczymy, dlaczego tutaj są te dwa miecze. Co tutaj Was gdzieś zatrzymuje w podjęciu decyzji? Boicie się czegoś, boicie się jakiegoś bólu. Być może wcześniej byliście w związkach, e, które przyniosły Wam ból i zranienie serca, ponieważ następna karta to jest trójka mieczy, tak? Więc tutaj e, dlatego często zatrzymujemy się, boimy się, bo mm, jakoś w przeszłości mieliśmy trudno, więc hmm, kto wie, co teraz się zdarzy, tak? Często nie wierzymy, że może być lepiej. A zobaczmy, dlaczego jest dwójka mieczy. Hmm. To tak jakbyście mm, występowali przeciwko um, czemuś, jakbyście musieli się bronić e, przeciwko jakiemuś um, atakowi czy, czy naporowi um, różnych być może ludzi, którzy mają coś do powiedzenia na wasz temat. To jakbyście nie wierzyli um, albo musieli się cały czas bronić, jakbyście musieli tutaj coś udowodnić komuś, nie wiem, czy partnerowi, czy rodzicom, czy, czy w ogóle waszemu otoczeniu.
Nie wiem, czy jest taka potrzeba, żeby w ogóle coś udowadniać. Tak naprawdę to wy rządzicie swoim życiem i to, co robicie, to jest wasza sprawa. Jeśli nie robicie nikomu krzywdy, to, to właściwie podejm- podejmowanie decyzji, um, jeśli nie ma wpływu na życie innych osób, to to jest właściwie tylko wasz biznes. <laughs> A zobaczmy jeszcze um, jedną kartę. Dlaczego tutaj jest moc? O, bo jest moc. Bo ta moc jest dla was ważna. Sięgnijcie do swojej mocy i zobaczcie, że nie musicie nikomu niczego udowadniać, że to, co w życiu robicie, wszystkie decyzje, które podejmujecie, to jest wasze prawo do tego, żebyście je podjęli. Bez względu na to, co się dzieje potem wokół, jeśli czujecie, że to jest wasza droga, to, to trzymajcie się tego. Trzymajcie się, nie dajcie się zbić z pantałyku. Idźcie za, za sercem, za wołaniem serca. Dlaczego tu jest księżyc? No bo jest tutaj jakaś atrakcja, atrakcyjny początek, jest tutaj jakaś nowa miłość, jest tutaj jakieś nowe zafascynowanie, może to być nowa kariera też. Coś, co jest jeszcze schowane, ale czujecie, że tutaj może coś z tego wyniknąć, że się tutaj coś zaczyna tlić, czy uczucie, bo no, buławy to jest bardzo seksualna energia, to jest też energia wzrostu, twórczości, tworzenia. Więc może to być duży miesiąc, bardzo taki romantyczny. Zwracajcie uwagę na to, kto jest wokół was. Zobaczcie, kto jest tą królową monet, kto jest królową kielichów, kogo, kogo widzicie jako króla kielichów, czy kto jest też tym wiodącym, tą osobą, tym królem buław, który jest być może liderem. To może być kluczowa postać w całym, w całym w tym sierpniu. I wygląda na to, że możecie się tutaj z kimś połączyć albo możecie siebie zintegrować bardzo pięknie w taką dobrą energię miłości, odpoczynku, szczęścia. Bez udowadniania nikomu, ani tłumaczenia się z tego, co robicie. I jest to wasze prawo, żebyście robili, macie wolną wolę. Zobaczmy, co tutaj jeszcze powie wam wyrocznia. Co tutaj może dodać.
Na sierpień dla wag. Zresztą jako waga macie tutaj ta, te dwa miecze i to jest takie właśnie dywagacje, komunikacja, mówienie być może o tym, co jest na rzeczy, dążenie do równowagi. Mamy tutaj jakąś um, twarz um, kogoś, jakąś osobę. Tak jak mówiłam, może to być ktoś w waszym życiu. Ktoś, kto się pojawia po coś, żeby wam coś uzmysłowić, powiedzieć. Zwracajcie uwagę, co mówią do was ludzie. Życie, bycie uważnym, e, słuchanie tego, e, co inni mówią, może otwarcie książki, na przykład takiej, która nagle pojawia się wokół. I przeczytanie jakiegoś fragmentu tej książki może otworzyć w was jakiś kanał przekazu i możecie nagle coś zrozumieć. I to czytanie przypomni się wam wtedy. Ta karta mówi też o cieniu, o tym, że jesteśmy tacy, jacy jesteśmy w dzień, tacy, jacy jesteśmy w nocy, że mamy tą jasną część i tą ciemną część. Ta część ciemna to jest też, też ten księżyc, to jest, to są nasze tajemnice, to jest to, co chcemy ukryć. Tutaj ta dewa to jest dewa, która mówi o naturalnym królestwie, które może być destrukcyjne, które może być częścią takiego właśnie prawa natury, gdzie mamy e, ziemię, która czasami tutaj e, działa tak jak niszczący żywioł, to znaczy nie sama ziemia, tylko jakby mamy pewnego rodzaju zdarzenia, naturalne zmiany, tak jak huragany czy trzęsienia ziemi. To jest robienie porządków, to jest wprowadzanie pewnych zmian w tym, co się dzieje, po to, żeby to wszystko miało jakiś sens i porządek i do, żeby tworzyło jedność. Tutaj ta karta tego cienia mówi o tym, co jest właśnie schowane w ciemności. To jest to, co, czego nie chcemy pokazać. To tak jak mówiłam o tych randkach i o tym, że się tutaj stroimy, pokazujemy nasze piękne oblicze, a nie pokazujemy naszego cienia. I oczywiście to tak jest. Jednak kiedy zaczynamy wchodzić w związek, to później pokaz- samo pokazuje się, samo z nas wychodzi wszystko to, co jest ukryte. Czy chcemy tego, czy nie chcemy, ponieważ jest to silniejsze. To jest też tak, że chowamy przed sobą pewne aspekty siebie, czyli ten właśnie swój cień. I tutaj w tej karcie kochanków to jest takie zobaczenie, że jestem i tym, i tym, i tamtym, że mam w sobie cały wszechświat, że jest to Makrokosmos w minikosmosie, tak? Że mam w sobie właściwie też ten, tą ziemię, to przywiązanie do ziemi i też zdarzają się katastrofy czy jakieś naturalne akcje, które powodują, że coś się oczyszcza, że zaczynam wtedy rozumieć siebie lepiej po przejściu jakimś, jakiegoś huraganu czy zmiany, tak? Albo nagle odkrywam tutaj te cienie i swój własny cień. I chodzi tutaj o, o tą integrację, o to, żeby nie projektować swoich batalii, swoich um, myśli na inne osoby, żeby jednak zagłębić się w siebie, żeby zobaczyć, że mamy tą moc tutaj do zmiany, że mamy tą moc zobaczenia, że jest wokół nas miłość, że oprócz tego jest też jakiś um, strach, cienie, blaski, że to wszystko to jesteśmy my. I zobaczenie siebie właśnie w, w takim, takim świetle i zobaczenie też, że inni też mają swoje strachy i swoje obawy i mają swoje radości. I to jest właśnie związek, który mm, może funkcjonować bardzo dobrze, jeżeli integruje wszystko. I cień, i tą, y, i tą jasną stronę tego związku. Czyli potrafi scalić, a nie podzielić. Zwróćcie uwagę, jak to u Was działa. Być może jest to dosyć filozoficzne czytanie, ale takie wyszło. Życzę Wam bardzo udanego sierpnia, trochę przemyśleń, medytacji może na temat tego, co tutaj się pokazało i zobaczycie, jak to u Was się będzie odbywać w sierpniu. Jeśli macie ochotę zostawić informacje, komentarze, to wszystkie one mnie zawsze cieszą i są bardzo interesujące w odniesieniu do tego, jak taka historia i to, co się pokazuje w kartach, działa w indywidualnych przypadkach. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam.